Cześć! Cieszę się, że oglądasz drugi vlog o narciarskim sześciopaku dla zaawansowanych w ośrodku Ski Center Latemar. Często otrzymuję od Was wiadomości, w których sugerujecie, abym pokazał w filmach trasy dla wymagających. Dlatego nagrałem te filmy. Serdecznie zapraszam do oglądania.
Zanim udam się na czarną trasę Pala di Santa, no nie, nie <laughs> sposób nie wyjechać na sam szczyt góry Pala di Santa. Tym oto talerzykiem, a co, a czemu nie? I kilka słów na temat czegoś, co, o czym opowiadałem, czy zacząłem opowiadać e, na dole krzesła. A mianowicie kiedyś przyjechałem tutaj na dłuższy pobyt, siedziałem tu w Val di Fiemme przez tydzień, było to wiele lat temu, a przyjechałem na ferie z taką zorganizowaną grupą, no i pech chciał dla tej grupy, pech, że przez większość tego tygodnia sypał śnieg. Było dosyć chłodno, może nie tak jak dzisiaj, ale było chłodno, więc warunki śniegowe do jazdy po świeżym puchu były wręcz doskonałe. Ja miałem ze sobą szerokie narty. Pamiętam, były to Watea dziewięćdziesiąt sześć marki Fischer. Czarne narty, na których jeździło mi się genialnie. I wziąłem te narty właśnie tutaj na Pala di Santa i po tych czerwonych i czarnych trasach codziennie jeździłem krzyco, krzycząc, ciesząc się jak dziecko, bo było po prostu obłędnie. Każdego dnia miałem powder skiing, jazdę w puchu trzydzieści czterdzieści centymetrów świeżego śniegu i kiedy większość osób, co rozumiem, specjalnie nie była z tego tytułu bardzo szczęśliwa, ja wpadałem do schroniska troszeczkę się zagrzać i otrzepać ze śniegu z bananem na twarzy, bo było absolutnie doskonale. Bezpiecznie, bo jeździłem po trasach, na których był ten świeży puch. Trasy były oczywiście wieczorem ratrakowane, w nocy sypało, więc było po prostu obłędnie. Takie mam wspomnienia z tego miejsca. No a zaraz dojadę na sam szczyt, no bo jak to? Będąc tutaj nie wyjechać na sam szczyt, tym bardziej, że te stoki są trochę rzadziej otwierane, to znaczy w sensie w drugiej kolejności. Najpierw są otwierane główne stoki, a dopiero Pala di Santa. Więc jeżeli przyjedzie się tu na początku sezonu, no to z tymi warunkami może być tu różnie. A dzisiaj, a dzisiaj jest po prostu ogień.
O, i co? I co teraz? Zobaczcie, jakie za mną są widoki. Wow, wow, wow. Słoneczko świeć, świeć, bo zimno. Pala di Santa, dwa tysiące czterysta metrów nad poziomem morza. I teraz zjeżdżam czerwoną dwudziestką. O, udało mi się powiedzieć, że nie zjeżdżam w dół. Czerwoną dwudziestką, a potem uderzę na czarną trasę sześciopaka, czyli czarną dwadzieścia A. Czarną trasę dwadzieścia A, Pala di Santa. Ale widoki. A tak a propos, dzisiaj po południu jadę za tą górę, co zobaczycie w następnym odcinku, na który już teraz Was serdecznie zapraszam. Jaki to ośrodek? Kto się domyśla? Napiszcie w komentarzach, jaki ośrodek odwiedzę jutro. Jest dokładnie za tą górą, czyli za pasmem Latemar. Czarna dwudziestka A, czyli trasa o, Pala di Santa. Zabawa zaczyna się dalej za tym przełamaniem. Super trasa z przepięknym widokiem. To co, jedziemy? Powiem wam, jest ściana. <laughs> Jest. Postaram się parametry tych tras wrzucić, jakie tu jest, jak tu jest stromo. Natomiast na tej ścianie faktycznie jest stromo. I jak widzicie, gro osób, które tu wjeżdżają, delikatnie rzecz biorąc, nie powinny wybierać takich tras. No ale co zrobić? Dobra, kolejna czarnulka zaliczona.
Ponownie jestem w Pampeago, tylko z drugiej strony. Przyjechałem i teraz wybieram się tam, żeby dojechać do restauracji, w której nagram dla Was wątek kulinarny.
Jeżeli moje filmy spodobały się Wam, odwiedziliście któryś z ośrodków narciarskich dzięki mojej rekomendacji, możecie rozważyć wsparcie mojej działalności na YouTube. Zapraszam Was do serwisu Patronite, gdzie możecie wspierać Waszych ulubionych twórców. Możesz także wesprzeć moją działalność, stawiając mi kawę. Link do wirtualnej kawiarni znajduje się w opisie do tego filmu. Z góry dziękuję.
Moi drodzy, stek jest absolutnie doskonały. Bardzo, bardzo ciekawie podany. Mięso delikatne, super zrobione, a sposób podania w naczyniu, które trzyma ciepło, na gałązce, niestety nie wiem, co to za drzewo. Wygląda jak igły jodły jakiejś takiej długiej. Czy tak faktycznie jest, tego nie wiem. Ale sprawia to, że mięso ma bardzo specyficzny aromat. Bardzo przyjemny. Doskonałe. Rewelacja. Świetnie podane. Do tego pieczone ziemniaczki i marchewka. Oczywiście wszystko okraszone gruboziarnistą solą. I zobaczcie na te widoki. <laughs> Jak powiedział mi właściciel restauracji, z którym miałem przyjemność przed chwilą rozmawiać, to jest to restauracja z najładniejszym widokiem w Latemar. I w pełni się z nim zgodzę. Za mną Marmolada, Civetta, Pala di San Martino. Rewelacyjny widok. Ten widok i to miejsce z tą wielką szybą, przeszkleniem trochę przypominam restaurację, która jest po drugiej stronie ośrodka. Restaurację Oberholz. Jak tam jest? Oczywiście możecie zobaczyć w jednym z moich odcinków, kiedy byłem w Obereggen, czyli w południowym Tyrolu. Teraz jestem w Trentino.
Buongiorno.
<laughs> Buongiorno. Oprócz przemiłej rozmowy z panią kelnerką, do mięsa, do tego steka dostałem e, dżem Jakiś przetwór dżemopodobny. To nie jest chyba dżem jako taki. Z, z, z właśnie, Jacku. No pomyśl. Z jeżyn. Z jeżyn. Kwaśny. Idealnie komponuje się z tym mięsem. Aha, jeszcze jak ktoś by myślał, że ta porcja jest taka malutka, to nie, normalna porcja jest większa, tylko po, po prostu poprosiłem mniejszą porcję, bo nie jestem specjalnie głodny. Ale mięso jest genialne, trochę zaczynam żałować, że nie wziąłem normalnej porcji. Rewelacja. Oczywiście nie odmówiłbym sobie deseru. E, wiesz, wjechał pyszny serniczek. Ograniczyłem porcję e, steka, bo <laughs> nie byłem głodny. Jak zobaczycie porcję sernika, to będziecie mieli ze mną, ze mnie niezły polew. No ale co zrobić? Trzeba spróbować tutejszych przysmaków, żeby móc wam coś na ten temat powiedzieć. Stingu mi trochę e, zagłusza, no, mam nadzieję, że e, YouTube nie wyłączy mi monetyzacji <laughs> tego filmu, bo tak nieraz zrobi. Teraz dla odmiany Freddy się produkuje, nieodżałowany. <clears throat> A ja na dwa słowa tylko serniczek przepyszny. Polecam to miejsce, choć trudno je znaleźć, bo wyjeżdżając krzesłem do górnej stacji kompletnie go nie widać. Można łat-, w łatwy sposób ominąć to miejsce. Jeszcze nagram wam, jak tu trafić, bo miejsce jest warte tego, żeby tu przyjechać ze względu na jedzenie, dwa, ze względu na chyba najlepsze faktycznie widoki w Latemar. Doskonałe miejsce. Serdecznie wam polecam. Fantastyczny właściciel, przemiła obsługa. I jak tutaj dotrzeć? Tam jest górna stacja krzesła. Zaraz pokażę wam na mapie. Teraz widzicie, w którym miejscu jest ta restauracja. Wspaniały widok. <laughs> No bo jak tutaj się nie zachwycać takim pięknym widokiem. W marcu pewnie będzie tutaj zaje fajnie, jak słoneczko będzie się opierać na tym tarasie i będzie cieplutko. Dzisiaj widzieliście, większość osób cisnęła się do środka i było, a miejsca specjalnie nie jest tam za dużo, także jeżeli byście planowali tutaj przyjechać, to najlepiej zarezerwować sobie stolik. Ja dzisiaj wpadłem tak trochę na rympał i po znajomości z Włochami, ze znajomymi e, właściciela restauracji przysiadłem się do nich, z nimi usiadłem. Miałem przy okazji e, możliwość poznania rodziny spod Wenecji. Lunch był pyszny, serdecznie polecam to miejsce, a ja ruszam już jak najszybciej na drugą stronę ośrodka Latemar, czyli w kierunku Obereggen, bo tam czekają kolejne dwie trasy, które chciałbym wam pokazać. A przy okazji, a przy okazji zwiedzamy cały region, cały ośrodek narciarski.
Chłopaki się bawią, skaczą w snowparku, a ja uciekam w kierunku Obereggen. Tam, tam mam do zaliczenia kolejne dwie trasy. A przy okazji przypomnimy sobie, jak wyglądają inne stoki w tym przepięknym ośrodku położonym już w południowym Tyrolu. Bo was to pewnie specjalnie nie dotyczy i nie interesuje, że przed chwilą byłem w Trentino, a teraz jestem już w południowym Tyrolu. Jest to dla mnie bardziej <laughs> ważne. A tak a propos, to tędy, tu, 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 tu i tu wiedzie ścieżka rowerowa, którą jeździłem w lipcu. Link do tego filmu, oj, zawsze nie wiem z której strony, z tej, chyba z tej strony będzie, a jak nie, nie to z tej. <laughs> To zobaczcie, jak tutaj świetnie można spędzić czas, jeżdżąc na rowerze i co ciekawe, ta trasa rowerowa jest prawie dla każdego, o tak powiem. Jest tutaj jeden taki bardziej stromy zjazd, ale bardzo prosty technicznie. Po prostu jest długo i stromo, trzeba trzymać ręce na heblach, na hamulcach, jakby ktoś nie wiedział. Ale to już zapraszam do oglądnięcia filmu. I wracamy na narty. Tu wstąpię na tą trasę za chwilę. Za chwilę tu przyjadę, bo to trasa Pucharu Europy i jedna e, z szóstki. Natomiast jadę jeszcze dalej w kierunku Obereggen, ponieważ muszę się dostać w okolice restauracji Oberholz, skąd też zaczyna się chyba ostatnia już szósta trasa narciarska, którą muszę dzisiaj przejechać. Znaczy nie szósta dla mnie, ale szósta jak gdyby w kolejności od Predazzo. Za mną trasa Oberholz, ale żeby dostać się na nią, muszę zjechać do Obereggen, tam wyciągnąć się krzesłem, które jest za tymi drzewami, przejechać koło doskonałej restaura- restauracji Oberholz, serdecznie polecam, i dopiero będę mógł zjechać tą trasą. Następnie odbiję w lewo, aby dostać się na trasę Pucharu Europy.
W Obereggen możecie pojeździć wieczorem. W Obereggen możecie pojeździć na sankach, też wieczorem. Oprócz tego toru, który było przed chwilą widać pod kanapą, którą właściwie ta, takim miksem, bo tam też gondole są, którym jechałem do góry. Więc tutaj też tutaj są takie możliwości. Natomiast e, mieszkając w Predazzo czy w Pampeago, no trzeba by było tu przejechać przez przełęcz La, Passo Lavazze, zjechać. No zabierze wam to powiedzmy sobie trzydzieści czterdzieści minut. Jeżeli warunki drogowe są ok, to serdecznie polecam, żeby tu wpaść wieczorem na jazdę wieczorną, ewentualnie na sanki. Obereggen, miejscowość położona dokładnie po drugiej stronie ośrodka, do której możemy dojechać na nartach, będąc tutaj w Latemar. Bo sam ośrodek Latemar to Obereggen, Pampeago i Predazzo, z którego tutaj przyjechałem. Wyjeżdżam teraz krzesłem do w pobliżu restauracji Oberholz, aby tam nagrać trasę ostatnią, patrząc na mapę, a następnie powoli będę wracał, aby do, jeszcze przejechać. Ha, w międzyczasie coś wam zdradzę, że w międzyczasie to się dowiedziałem, że jedną z tych tras przejechałem już na początku, bo okazało się, że trasy bodajże, jeżeli nie pomylę numerów trzydzieści pięć, trzydzieści sześć, czyli pierwsze, jakie pokazywałem wam dzisiaj, także wchodzą do sześciopaku. Także nieświadomie przejechałem. Ale wynika to z tego, że na stronie internetowej, gdzie jest opisany ten sześciopak, są opisane trasy, są opisane ich nazwy, a nie, nie ma opisanych numerów. Natomiast jak weźmiecie mapę, to na mapie znowu są numery, a nie ma nazw tras, ani nie ma jakichś innych oznaczeń, które to są trasy. Stąd się wziął problem, który sam się tak naprawdę rozwiązał. Natomiast jeszcze jedna trasa po drodze mnie czeka, którą yy, przed lunchem ominąłem, ponieważ śpieszyłem się do restauracji i tak się spóźniłem i tylko dzięki uprzejmości właściciela a, mogłem się przysiąść do jego znajomych, bo tak to by był problem ze zjedzeniem czegokolwiek, a przede wszystkim problem z pokazaniem wam tak pysznego jedzenia, przekazaniem tego, jakie to było pyszne, no bo trudno pokazać, że coś jest pyszne, to może ładnie wyglądać. Proszę bardzo. Dla mnie trzecia trasa narciarska z sześciopaka o nazwie Oberholz, zaczynająca się przy restauracji Oberholz. O, serdecznie polecam wam, aby tutaj wpaść na lunch. Restauracja naprawdę bardzo dobra, a jeżeli zarezerwujecie stolik przy oknach, <laughs> to będziecie mieli równie piękny widok jak w restauracji, w której jadłem dzisiaj lunch.
Tak prezentuje się restauracja Oberholz, a tak prezentuje się trasa czerwona dwójka, o też o nazwie Oberholz. Zapraszam. Trasa Oberholz jest najmniej stromą z całej szóstki. Mamy tutaj nachylenie czterdzieści siedem procent. Swego czasu były rozgrywane tutaj zawody dla amatorów, a w ogóle to idealna jest do tego, aby pojechać na krawędziach, bo jest bardzo, bardzo szeroka, co pewnie widzicie.
Kilka słów o statystykach ośrodka Ski Center Latemar w Dolinie Val di Fiemme. Dla miłośników jazdy po białym przygotowano czterdzieści dziewięć kilometrów tras. Na początkujących czeka ponad dziewięć kilometrów tras w kolorze niebieskim. Zaawansowani czerwone znaki znajdą przy stokach o długości prawie trzydziestu trzech kilometrów. Siedmioma kilometrami czarnego koloru zachwyceni będą zwolennicy najbardziej stromych stoków. Na tereny narciarskie wyjedziesz jedną z dwóch gondoli wspomaganych przez czternaście kanap. Całość systemu transportowego uzupełniają jeszcze dwa orczyki.
No to spróbujmy trasy Pucharu Europy. Trasa Maierl z L na końcu. Jest to trasa, która w skali trudności powiedzmy, że jest średnia. Choć na taką nie wygląda, bo ekspozycja jest spora. Ma pięćdziesiąt pięć procent nachylenia, więc sporo, tak prawdę mówiąc, jest bardzo szeroka, przygotowana pod zawody. E, zawody fisowskie rządzą się swoimi prawami. Jak wygląda? To zaraz zobaczycie.
Out of here, we try to understand how it all started to go wrong. But the sea is way too
Początek łagodny. Z tyłu przepiękne góry. Cudownie Latemar wygląda o tej porze roku. A najlepsze kasztany są na placu Pigalle. A cała zabawa zaczyna się tu. I pamiętajcie, aby wasze krawędzie naprawdę były ostre. Jest co tu jechać. Naprawdę jest tutaj co jechać. Wow. I te widoki. Jak widzę takie osoby, to mam strach w oczach. Im się wydaje, że panują nad nartami.
Wybierając się na zimowy urlop, pamiętaj koniecznie o wykupieniu dobrego ubezpieczenia narciarskiego, dostosowanego do Twoich potrzeb. Aby ułatwić Ci wybór, w opisie do tego filmu znajdziesz link do porównywarki ubezpieczeń, dzięki czemu zakupiona polisa będzie najlepszą dla Ciebie.
Signs told us how we could reach the other side.
Przy trasie czerwonej numer sześć znajdziecie bardzo dobrą restaurację. Polecam. Też tu miałem okazję wiele lat temu, co prawda, jeść, ale wspominam te doznania kulinarne bardzo pozytywnie. To kolejne miejsce na kulinarnej mapie Latemar.
Just let it go, but honey, we have to be together here in the stormy weather. So why do we hold on, stuck in the stormy weather? Stuck in the stormy weather.
Zobaczcie, jak jestem opatulony. <laughs> Tak tu jest zimno dzisiaj. No cóż, taka typowa włoska pogoda. Na koniec została mi ostatnia z sześciopaku. Trasa czerwona dwadzieścia osiem i bodajże dwadzieścia osiem A. Aniello? Agnello. Chyba Agnello to się wymawia. Jeżeli ktoś zna dobrze włoski, to proszę w komentarzu o podpis. No i co? Jedziemy zobaczyć, jak wygląda ostatnia trasa z sześciopaku. A po drodze chyba jest czarny odcinek, choć nie jest on najbardziej stromy. Wszystkie informacje macie opisane w trakcie tego filmu, jak strome są te trasy, jakiej są długości i tak dalej, i tak dalej. Te wszystkie techniczne informacje ma... <laughs> Ojej, zamarzł mi aparat mowy, zamarzł, po prostu zamarzł. Dobra, jadę zrobić tą ostatnią trasę i być może jeszcze uda mi się zrobić live'a dla was, bo po prostu no nie ma czasu. Od rana cały czas ogień po trasach. Widać, wjazd na ściankę robi wrażenie przed wieloma osobami. E, nawet widziałem osobę, która próbowała zjechać tutaj pługiem, jak zwykle, ale też widziałem parę osób, które świetnie jechały, naprawdę świetnie. I jak wam się podobają trasy sześciopaka? <laughs> Sześciopaka czy sześciopaku? Sześciopaka chyba. Następni jadą.
Super, super. Cieszę się, że znalazłem jak gdyby kolejny temat do tego, aby wam przedstawić ten ośrodek narciarski, bo przecież byłem tu kilka razy i z tego miejsca, to znaczy z Latemar, są już chyba ze dwa albo trzy filmy u mnie na kanale, ale zawsze zaczynałem z drugiej strony. Teraz mam okazję, mam przyjemność dla was nagrać film od strony Trentino, od strony Predazzo.